Jeszcze raz Wam pokażę z tej perspektywy. Ale o czym dzisiaj mowa? Dzisiaj tak na szybko powiem Wam o tym rowerze. O kurde, słońce. Taka nazwa tego roweru. Chiński składaczek, elektryk. Co tu dużo mówić o nim. Amorki podstawowe z przodu. Teraz ten hamulce mechaniczne, tak samo tarczowe, podstawowe, tak samo z przodu jak i z tyłu. Przerzutka Shimano. Czekajcie, może przysłonię coś. Też podstawowa. Ile on ma tam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem biegów. Z przodu podstawa. Nie światła. Kierownica jest składana. Rower składa się na pół. Nie będę go teraz składał, bo z jedną ręką to jest kiepsko. Siodełko bardzo wygodne. Może niektórym się nie podobać, bo jest duże, ale jest bardzo fajne. Można je podnieść bez problemu. Wtedy można sobie wyciągnąć tą baterię. Ja sobie dodatkowo zrobiłem uszczelnienie dla tej baterii. Zasylikonowałem zresztą cały ten support dla elektroniki też zasylikonowałem. A tu po prostu zrobiłem dwie warstwy silikonu. Tą część obsmarowałem olejem. Baterię zasylikonowałem. Wcisnąłem to na noc. I na drugi dzień powtórzyłem to samo, także są dwie warstwy. I powiem Wam, że podczas burzy, podczas deszczu w ogóle nic się tam nie dostaje. Rowerek, on ma 750 mocy. Ten napęd w piku ma do 1000. Bardzo fajnie się nim jeździ, kurde. Gumy szerokie. Koła 20 cali. Gumy szerokie. Niesamowicie amortyzują wszystkie wstrząsy, wszystkie nierówności na drodze, na chodniku, krawężniki mniejsze, to łyka jak masełko. Po terenie jakimś takim leśnym, czy tak jak tu jest ta droga, to bardzo fajnie wybiera te wszystkie nierówności. Ten amor <clears throat> jest kiepski, amortyzuje, ale przy cofaniu, jak odbija z powrotem, to czuć takie uderzenie. No, kiepskiej jakości, no. Co wam powiem. Zrobiłem na nim już albo dopiero, czekajcie, włożę baterię. To wam zaraz pokażę. Sekundka. Przejechałem na nim, dlatego wam mogę cokolwiek powiedzieć. Przejechałem, już wam pokażę. A to jest dzisiejszy przebieg, plus 16 km. I jeszcze muszę wrócić do domu, ale jeszcze w ogóle to jest prawie 30-45 km, tylko że jechałem cały czas na wspomaganiu i jedyneczka, dwójeczka rekreacyjnie, o, czapkę mi porwało. Rekreacyjnie, bo trasa widokowa, także nigdzie się nie spieszyłem. Przejechałem na nim 1181 km i powiem wam, no kurde, no fajny rower, fajny rower. Nie ma jakiegoś szału. Tak jak każdy chiński rower, nie? Tani, nie pamiętam dokładnie, ile on kosztował, ale 3000 z hakiem. Z tym, że nie zdziwcie się, on nie jest wcale taki mały. Ja myślałem, że on jest składany i będzie dużo mniejszy. A tak jak ktoś oglądał wcześniejsze moje filmiki, tam jest Duoc C29. Ten rower w ogóle wielkością się nie różni od Duoca. A poza tym jest wyższy. Ta kierownica jest maksymalnie obniżona i jest wyższy od Duoca, pomimo to, że tu są dwudziestki koła, a Duoc ma 29 cali. Także tym byłem trochę zawiedziony, no ale bo chciałem kupić po prostu, żeby rower nie zajmował dużo miejsca. Ten napęd jest bardzo dobry. Znaczy w sensie o tyle, o ile może być bardzo dobry jako chiński, ale podejrzewam, że wiele tych rowerów drogich i bardzo drogich też mają chińskie rzeczy. Pewnie w większości.
Trasę tą 50 km to tak mogę przejechać i spokojnie iść do pracy. Zero zmęczenia, zero niczego. 5 biegów wspomagania, już Wam pokażę. Przy piątym już nie nadążam pedałować, ale przy duocie było podobnie. Przerzutki też te podstawowe. Nie było uchwytu na rower. Dzwonek sam. Też jakiś stary wyciągnąłem, bo klakson jest tak jak przy duocie bardzo głośny. A kamerkę, bo kierowcy są samochodów, kierowcy są nieobliczalni, także wolę się zabezpieczyć. A lampkę tak samo ma standardowo. A o wiele lepsze jest mocowanie błotników. Tak samo z przodu jak i z tyłu, bo w duocie już było chyba z 5 razy robione. Tam jest masakra z tymi błotnikami, ale już dałem synowi takie grube wsporniki, że chyba już nie odlecą nigdy. Ma te migacze, ale to taka ściema, bo te żaróweczki, poczekajcie, one w dzień to chyba coś tam widać, nie? Ale to jest takie słabiutkie. Tak samo stopu też ma, no nie dostanę, to wam nie pokażę. Chyba że spróbuję jakoś tam, nie wiem. Hamulce stopu są, światło tylne jest. No teraz słońce potężnie świeci, to nie będzie widać, ale uwierzcie mi, świeci. Te hamulce, no, trzeba zmienić na hydrauliki, bo w duocie jak był zmieniony hamulec tylny na hydrauliczny, to już bajka jest. Nie ma męczarni przy hamowaniu. Ten widzę, że już się naciągnął. Mechaniczny, już linkę trzeba będzie podciągnąć. No kurczę, nie zgasiłem światła. Dobra. No, rowerek bardzo fajny. Aha, jeszcze jedno. Oni wam wszyscy pokazują, jak to wsadzają te rowery do samochodów. Uwierzcie mi, to nie jest takie proste. Sam próbowałem. Ten rower waży 30, 32 kg, gdzieś około 32 kg. Moja żona to ma problem w ogóle go podnieść i wnieść z parteru na pół piętro do windy.
To jest ciężki, to jest bardzo ciężki rower. 32 kg to już jest naprawdę dużo. No i tak jak mówiłem, on wcale, wcale nie jest mały. To jest duży rower. Trochę się rozczarowałem, myślałem, że to jest mniejsze. Dalej jak będę robił jakieś trasy, to będą jakieś filmiki z nagrania. A co będę chciał jeszcze? Pozaklejałem to taśmą. Taką jaką miałem. Bo te napisy, co tu były, zielona, zielona moc, kurde, jakieś tam inne, coś tam, łatwa trasa, no kurde, ja nie wiem, skąd oni to brali. Cały osprzęt w tym rowerze jest praktycznie chyba identyczny jak w tych wszystkich masówkach chińskich po 3-3,5 tysiąca złotych. Bo z tego co patrzyłem, to i amory są te same, kierownica, zasada składania, ramy są po prostu inaczej powyginane i inaczej wyprofilowane, a cały rower ta sama konstrukcja, trochę inaczej bagażnik zrobiony, trochę inaczej rama zrobiona i już wypuszczony jest ten samiutki rower pod inną nazwą z innej firmy. A reszta, no i też ta elektronika jest trochę inaczej. Inne rozwiązanie jest całkiem to samo, ale inny ten wygląd ma. To jest jeszcze tyle, że ostatnio oglądałem u Taby, też pokazywał rower chiński składany, tylko tamten kosztował chyba 4,5 czy 5,5, nie pamiętam, ale linki mu zaczepiały o bagażnik, takie inne rzeczy, nie wiem. Nie jestem specjalistą na temat tych elektrycznych rowerów, ale po przejechaniu prawie 1200 km jestem super zadowolony. Tak samo jak było z tym Duotsem. A jeszcze Wam powiem taką ciekawostkę. Ten Duots ma przejechane już 9000 km i tam padł sterownik. Padł sterownik, myślę, że po prostu, bo ten rower był używany, tamten Duots był używany całą jesień, całą zimę, praktycznie dzień w dzień, bo syn jeździ i tamtym rowerem na dostawie. I myślę, że po prostu ten sterownik już nie wytrzymał, a po drugie dostał też w kość, bo jazda po mieście na rozwożeniu żarcia, no to jest męczące dla elektroniki. Ale koszt wymiany tego podzespołu całego sterownika to było, uwaga, 130 zł. Rozumiecie? 130 zł i ten rower śmiga dalej jak nowy.
Wiadomo, już zmieniał chyba 3 razy opony. Ze 6, z 8, 10 razy gumę złapał. No ale 9000 km to jest z Krakowa nad morze i z powrotem ileś razy. No to kurde, niektórzy samochodem w rok tyle nie robią, co ten rower, bo ten rower Duoc dokładnie był kupiony w maju w zeszłym roku. I przez rok przejechał 9000 km. A ten, no nic, będę jeździł na nim dalej. Zobaczymy. Tani rower, bardzo wygodny. Przydaje mi się do pracy i na wypady z dronem, czy tak. Dzisiaj też polatałem dronem, tam takie skałki są dalej. Nie wiem, czy widać pod słońce. No i tutaj też polatałem, ale nie przelatywałem przez Wisłę, bo trochę wieje i boję się przelecieć, chociaż to jest kurde niecałe 150 metrów. Ale nie chcę ryzykować. Dobra, kończę. Ludziska, trzymajcie się. No i tyle. Do zobaczenia, do następnego razu.